Dzień dobry e, i witam Was serdecznie. Tutaj Mariusz z kanału e, Maniek na rowerze. Wchodzi intro, kiedy zobaczycie, co dla Was przygotowałem w moim filmie. Ja już z powrotem i za chwilę opowiem Wam o pompce z Lidla. Zobaczymy, co, co taka pompka nam daje. Jest to pompka, która, która jest z wężykiem i zobaczymy, potestujemy, podotykamy z miernikiem taką otóż też pompkę. Zajrzyjmy, <clears throat> zajrzyjmy, jak wygląda ta pompka. Ja jeszcze nie, nie rozpakowywałem. Mamy tu pompkę z wężykiem na różne wentyle. Tutaj jest też mocowanie do roweru. Możemy ją zamocować w miejscu, gdzie znajduje się bidon. W zestawie sprawdzę, czy są. <clears throat> Nie ma śrubek. Niestety nie ma śrubek. Także potrzebujecie śrubki z gwintem, bodajże to jest M cztery albo M pięć, teraz już dokładnie Wam nie powiem, ale gwint taki typowe śrubki do mocowania bidonu. Dobra, zajmiemy się odczepieniem tego wszystkiego. Taki tutaj mamy wentyl. Wentyl jest na takim, jak to powiedzieć, ruchomy. Znajduje się też miernik. Sprawdzimy to, już Wam pokazuję. Nie mam takiego jakiegoś dodatkowego e, instrumentu, żeby sprawdzać ciśnienie. Będziemy sprawdzać to za pomocą tej pompki. E, napompujemy e, do prawie trzech barów i potem spróbujemy dopompować do trzech barów tą pompką. E, o kompresji tej pompki sprawdzę tutaj, czy jest coś napisane. Tak, e, kompresja maksymalna jest do pięciu, pięciu i pół bara, e, czyli e, nie napompuję Wam tak idealnie roweru szosowego, ale do rowerów e, turystycznych, gravelowych e, bądź, e, bądź M T B się nadaje. E, jakie mamy tutaj mocowanie wentylów? Na początku, po rozpakowaniu, dostajemy shreddera. Ale jak to w takich pompkach jest, trzeba to odkręcić.
Tak. I w ten sposób, dobrze tak robię? I w ten sposób, jak wykręcimy tą, tą końcówkę, ją popchniemy do przodu, uzyskujemy e, wentyl na możliwość pompowania na normalny wentyl. Tak, jeszcze raz, jak ją tak zakręcimy, to mamy tutaj w środku tą stopkę, która e, powoduje, że się wciska e, wentyl Schroedera. A jeżeli go wykręcimy, to uzyskujemy w środku gwint na e, wentyl typu Presta. Pompka ma też taki wygodny, powiedzmy dwutłokowy sposób pompowania. Ładnie można wtedy taką tutaj uchwyt dynamiczny zastosować i w ten sposób napompować sobie rower. Tutaj w ten sposób za pomocą tego, tej rączki też się to blokuje. Na klik. Tu mamy taką opis, jak to, jak to mniej więcej <laughs> się pompuje, że trzeba pierw pociągnąć, tak, tak i mamy ją odblokowaną z powrotem, tak, tak, mamy ją zablokowaną. Wę-, wężyk tutaj się zaklikuje i tak to mniej więcej wygląda. Trochę słabo jest to rozwiązanie, bo mamy tutaj wszystko odkryte. Wężyk może ulec uszkodzeniu podczas kiedy go będziemy mieli w transporcie lub przymocowanym do rowerów nie takich jak to spokojnych, jak miejski, tylko wyobrażam sobie, że idziemy tu w ciężkim terenie i ten wentyl jest uderzany o różne rzeczy. Wentyl, ten wężyk jest uderzany o różne rzeczy i może zostać wyrwany.
A więc przechodzimy do uszkodzony.
Testów. Do testów użyję koła od roweru trekkingowego. Koło jest lekko napompowane, więc spróbujemy ją, je dopompować, tak jak mówiłem wcześniej, do wartości powiedzmy dwa i pół bara.
Albo dopompujemy ją, zrobimy tak, dopompujemy ją na dwa bary, a do dwóch i pół dopompujemy ją e, tą pompką stacjonarną. Znaczy tak, jeszcze raz. Albo zrobimy tak, dopompu-, e, napompujemy teraz pompką stacjonarną e, do dwóch barów, resztę pół bara napompujemy tą, sprawdzimy, czy miernik pokazuje właściwą wartość i wtedy resztę e, dopompujemy do trzech barów. Będziemy mogli sprawdzić, czy dopompowało do dwóch i pół. Trochę to zagmatwane, ale za chwilę to zobaczycie, jak to wyglądało. A więc pompujemy do dwóch barów. O, dwa jeden. Wyciągamy tą pompkę. A, trochę wezmę was do góry, mam nadzieję, że widzicie. Teraz bierzemy pompkę z Lidla. Tak jak mówiłem, odkręcamy tą część, zakładamy wentyl, wkręcamy, tam w środku znajduje się gwint. Patrzymy, jaką wartość. Na razie wartości nie pokazuje żadnej, ponieważ e, trzeba pierw wpompować. E, pompka nie pokazuje wartości tej, która jest tam, e, która znajduje się, e, ciśnienie, które znajduje się w kole, tylko pokazuje ciśnienie wtłaczane. Dopiero jak wtłaczamy, pokazuje, o, pokazało się teraz. Wcześniej pokazało, teraz mamy powiedzmy dwa i pół. Dopompujemy do trzech. Dopiero nie pokazuje non-stop wartości napompowanej, ale doszło do trzech. Musicie mi uwierzyć, że doszło do trzech. <clears throat> Wyciągamy pompkę. Oczywiście przy wentylu Presta musicie uważać, żeby nie, nie skrzywić go tutaj, no bo wtedy macie problem. Wkładamy pompkę, tą ee, pompkę, która jest stacjonarna, nie wiem, czy teraz widzicie, tutaj jest dwa i pół, dwa i pół mamy.
Teraz jest, zobaczcie, jest trzy. Teraz będziemy dopompowywać jeszcze raz tą pompką, bo mnie się, mi się coś nie podobało, jeżeli chodzi o wskazy, wskazywanie miernika.
I sprawdzimy, czy jak będziemy dopompować
Powiedzmy tak, pompka pompuje, ale miernik jest strasznie niedokładny, więc nie wierzyłbym tym pomiarom, jakie daje ta pompka. Słuchajcie, a więc podsumujmy trochę ten mój nielaboratoryjny test pompki z Lidla. E, miernik no działa, ale to raczej, raczej jest e, raczej fikcja. Pompka pompuje. Fajnie jest to, że mamy tutaj duże możliwości, e, jeżeli chodzi o różnego rodzaju wentyle. Pompka działa, pokazuje taki, no taki sobie ten pomiar jest tego, jeżeli chodzi o, o ciśnienie. Ale musimy sobie zadać też pytanie, czy potrzebne nam jest, tak, czy potrzebny jest nam taki dokładny pomiar ciśnienia w pompce, która jest pompką awaryjną, którą wozimy przy rowerze przymocowaną i stosujemy ją tylko wtedy, kiedy złapiemy gumę albo dopompowujemy powietrze w, no w tych awaryjnych sytuacjach. Jeżeli chcemy dokładne ciśnienie znać swojego, swojego ogumienia, swoich, swoich dentek, no to stosujemy tego typu pompkę. A ta, to jak już widzicie, no jest raczej, raczej nie jest taka godna zaufania, ale za taką cenę to, no to, to, to warto ją wozić. No. Nie wiem, jakby się, jakby się sprawowała, jakbyśmy mieli dosyć długo w rowerze i, i tak jak przy multitoolach, polecam ten film. No, wkładamy i zapominamy. A ja zdecydowanie wolałbym, jak już bym miał wozić pompkę, to tu mam taką prostą pompkę z Pro.
o takiej pompie.
Cena jest troszkę większa, ale, Jest prostsza, jednotłoczkowa, napompujemy. No, pompowanie będzie trwało trochę długo, ale nie ma tutaj żadnych, żadnych rzeczy, żeby ta pompka się mogła nam zepsuć. Przypinamy do roweru. Jesteśmy na dalekiej wyprawie i zapominamy o pompce. A tu, tu raczej przez to, że jest ten gumowy wężyk, no może lepiej dojść, dojść do pompowania, ale ja jestem, ja jestem osobisty, to jest moje osobiste zdanie, nie jestem w stu procentach pewny. Jak nie macie wyboru, widzicie taką pompkę, to wziąłbym ją, ale czy, czy tak na sto procent, to wolę, zobaczcie. Pompka Pro, a pompka Lidla. Nie ma mierników, nie ma za bardzo co się popsuć. Działa, jest ze mną. Już jak długo już jest ze mną, nie chcę wam skłamać, ale to będzie może i nawet pięć lat. Więc prostota jest lepsza. E, tym akcentem chciałbym się z wami pożegnać. Jeżeli macie jakieś pytanie na ten temat, to zapraszam do komentarzy. Subskrypcję nie będę od was żebrał, ale jak podobało wam się, to zostawcie ślad po sobie. Dziękuję, trzymajcie się, do zobaczenia.